Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną i ładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka to song, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na braczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyśmy patrzał weselej. Piosenka napisana dla złych. Bo to wiążą słowa z dźwiękiem, kompozytor i ten drugi. Żebyś nie był bez piosenki, żebyś nigdy się nie zgubił. Żebyś w sytuacji trudnej mógł lub mogła szepnąć z dźwiękiem. Życie czasem nie jest cudne, ale przecież masz piosenkę. Piosenka jest dobra na wszystko, piosenka na drogę za śliską, piosenka na stopę za niską, piosenka podniesie ci ją. Piosenka to sposób z refrenkiem na inną i ładną piosenkę, na ładną niewinną panienkę. Piosenka to song, piosenka to jest klinek na splinek, na brzydki bliźniego uczynek, na kaczek rzucony na rynek, na taki jakiś nie taki ten byt. Piosenka pomoże na wiele, na co dzień jak i na niedzielę, na to, żebyś ty patrzył weselej, i słowa melodia i rytm.
Dom Kultury Orion Stateński.
Teraz po sąsiedzku przyszliśmy i bardzo prosimy o wsparcie. Jako sąsiedzi czasami przecież słyszymy y, stuk, puk, chrust, prawda? I właśnie pomóżcie nam y, przy tych perkusyjnych elementach. Czy razem wszyscy możemy zrobić takie stuk, stuk? A po prostu samymi oklaskami albo czymś tak stuk, stuk. Tak jest. A teraz bum, bum.
O, i właśnie jak usłyszycie coś przypominającego w tej piosence, to bardzo prosimy o y, wsparcie. Stuk, stuk i bum, bum. O, tak jest.
A to wyzwanie teraz. No, spróbujemy.
Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada, on wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada, a zimą ci pomoże przy węglu i przy koksie, i sama nie wiesz kiedy ułoży wam rosie. Niech mu nie zmartwi, bo on masz drzwi sąsiada, zapukaj puk, puk. Gdy spotkasz wrogów na drodze swej puk. Do drzwi sąsiada, zapukaj puk, puk. Pożyczy ci zapałki, pół masła i ozdoby, wysłucha twoich zwierzeń, choć głowa go boli, a zimą ci pomoże przy węglu i przy koksie, i sama nie wiesz kiedy ułoży wam rosie. Niech mu nie zmartwi, bo on masz do drzwi sąsiada, zapukaj puk, puk. Gdy spotkasz wrogów na drodze swej puk. Do drzwi sąsiada, zapukaj puk, puk. Jak dobrze mieć sąsiada, jak dobrze mieć sąsiada, on wiosną się uśmiechnie, jesienią zagada, pomoże ci w rachunkach, pobawi się kurami, a stęsknisz za tą panią, co pachnie fiołkami. Fiołkami,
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 fiołkami. A.
Dziękujemy bardzo. Klub Kultury Orion, proszę Państwa, z Ateńskiej. Sąsiedzi z Saskiej Kępy do nas przybyli tutaj na Święto Dobrego Sąsiedztwa. Nie pierwszy raz, bo już parę razy tutaj występowali na naszej scenie od przedszkola do seniora. Dziękujemy raz jeszcze. Wielkie brawa dla Państwa. Widzę, że co roku w coraz lepszej formie Państwo jesteście, także mam nadzieję, <laughs> że za rok spotkamy się w tym samym składzie i w